W najbliższą sobotę o godzinie 15:45 PGE GKS Bełchatów podejmie WKS Śląsk Wrocław. Brunatni w przerwie spowodowanej meczami reprezentacji wygrali w sparingu z Polonią Warszawa 2-0. Wszyscy kibice czekają teraz na przełamanie i pierwsze bramki w lidze. Piłkarze z Bełchatowa są w pełni zmobilizowani przed spotkaniem z aktualnym mistrzem kraju. Wychowanek Śląska i obecny kapitan GKS-u uważa, że przed tym spotkaniem argumenty są po ich stronie.
Jakie macie argumenty na Śląsk?
No takie, że przede wszystkim gramy u siebie. Po czterech kolejkach nie straciliśmy bramki, a nasza gra wyglądała bardzo dobrze. Wydaje mi się, że można powiedzieć, że Śląsk jest mistrzem i gdzieś tam tego tytułu będzie chciał bronić, ale no, patrząc na naszą grę, każdy mecz gramy na dobrym poziomie i wydaje mi się, że tutaj akurat grając u siebie jesteśmy w stanie zrobić naprawdę dobry wynik.
Ty trochę czasu w Śląsku spędziłeś, jakiś sentyment do tej drużyny?
No oczywiście, no jestem wychowankiem Śląska Wrocław, stamtąd wyjechałem też do Holandii. No wiadomo, sentyment zawsze jest do klubu, w którym się gdzieś tam rozpoczynało. Szkoda, że akurat nie będę mógł zagrać w tym meczu, ponieważ pauzuję za kartki.
Byłym zawodnikiem zespołu z Wrocławia jest również Łukasz Madej, który z tym zespołem zdobył tytuł mistrza Polski. Jak przyznaje pomocnik GKS-u, na boisku sentymentów nie będzie, a najważniejszą sprawą są 3 punkty.
Łukasz, przed nami mecz ze Śląskiem, ty ze Śląskiem masz całkiem miłe wspomnienia, no ale na boisku bez sentymentów.
Zgadza się, trzeba podejść do tego spotkania bardzo zmobilizowanym i postarać się odnieść zwycięstwo.
Masz coś do udowodnienia temu klubowi, czy po prostu zagrasz mecz po prostu najlepiej, dlatego że walczysz o punkty?
Że wiadomo, że zawsze człowiek będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony przeciwko klubowi, w którym się grało i którym odniosło się sukcesy. Aczkolwiek nie mam nikomu nic do udowadniania, bo wszyscy gdzieś tam mnie szanują i swoją wartość, moją wartość wszyscy znają, ale oczywiście, że będę chciał jak najlepiej się zaprezentować i przyczynić się do tego, żeby Bełchatów wygrał.
Wychowanek GKS-u Łukasz Wroński mimo zdobycia 4 punktów po 4 kolejkach cały czas wierzy w utrzymanie zespołu w Ekstraklasie. Ma również nadzieję, że wracający do klubu Dawid Nowak pomoże im przełamać niemoc strzelecką.
Łukasz, przed nami mecz ze Śląskiem Wrocław. Masz już jakieś sygnały, że w kadrze jesteś, czy jeszcze nie wiadomo nic na ten temat?
Znaczy nic nie wiadomo na ten temat, trener dopiero kadrę ustala dzień przed meczem. Ja walczę o swoje, na pewno się nie poddam i będę walczył o osiemnastkę, potem o pierwszą jedenastkę.
Na twojej pozycji rośnie konkurencja, bo wrócił Dawid Nowak. Czym dla ciebie i dla całej drużyny jest powrót Dawida?
Wiadomo, to jest jakiś impuls dla nas.
Liczymy, że Dawid strzeli dla nas parę bramek. Jest to zawodnik doświadczony, który może pomóc tej młodej ekipie. Myślę, że już w meczu ze Śląskiem Dawida zobaczymy na boisku. W tej lidze każdy zespół jest do ukucia. My walczymy z każdym zespołem, podchodzimy tak, żeby wygrać to spotkanie, gramy o 3 punkty. No i dla nas jest, uważam, że realny cel utrzymania. Musimy zdobywać punkty, walczyć i jak najbardziej możemy się jeszcze utrzymać czysto sportowo.
Trener Kamil Kiereś opowiadał nam o gotowości do gry Dawida Nowaka, dyspozycji i przyszłości Emilijusa Zubasa oraz o przygotowaniach do meczu ze Śląskiem.
Trenerze, z Polonią w końcu się przełamaliście, z bramki wpadły. Ze Śląskiem kibice też tego oczekują, że będą bramki, troszkę więcej strzałów może z dystansu. Jakie będą wasze argumenty właśnie na Śląsk?
To znaczy przede wszystkim ta praca treningowa, którą wykonaliśmy, no chcemy przekuć na boisko, chcemy cały czas poprawiać pewne elementy gry, staramy się wyeliminować błędy, no i liczymy na to, że w meczu ze Śląskiem uda nam się sprzedać taki kompletny obraz, bramki i zwycięstwo.
Dawid Nowak jest już tak na 100% gotowy do gry?
Znaczy, no Dawid, wiadomo, dołączył do nas jakiś czas temu. Każdy dzień pracuje na jego korzyść. Wiadomo, że jest to zawodnik, który miał długą przerwę w meczach kilkumiesięczną. Na pewno brakuje mu rytmu meczowego. Jak gdyby też adaptuje się do naszego cyklu treningowego. No zobaczymy. W tej chwili trwa walka w drużynie osiemnastkę o pierwszy skład. No w tej chwili szczegółów nie będę zdradzał.
A Emilius Zubas, to jest chyba, od niego się chyba zaczyna ustalanie składu. Ostatnio zadebiutował w kadrze Litwy. Jest nadzieja, że on tu zostanie na dłużej w Bełchatowie?
To znaczy w tej chwili najważniejszą rzeczą to jest mecz ze Śląskiem. Ja w tej chwili nie zastanawiam się, nie wybiegam jak gdyby 3 miesiące do przodu akurat przed tym spotkaniem. To są ważne aspekty, o których gdzieś tam myślę i mamy to wszystko rozpisane, jak miało to wyglądać, ale skupmy się na meczu.
Śląsk w takim razie na wiosnę nie zachwyca, powiedzmy sobie szczerze, no bo to jest to zwycięstwo i 3 remisy, także jakoś tam więcej dużo punktów od Bełchatowa nie zdobył, a to przecież zespół, który aspiracje ma mistrzowskie podobno, no i chyba jest do ukucia Śląsk tutaj w Bełchatowie.
Przede wszystkim każda drużyna w Ekstraklasie i każdy trener ma swoje problemy. Na pewno Śląsk nie mógł być zadowolony ze swoich występów w pierwszych kolejkach. Na pewno zarówno trener, jak i zawodnicy liczył na więcej. Ja powiem jedno, tam w Śląsku przede wszystkim jest duży potencjał, tam naprawdę są zawodnicy. Ja myślę, że te 2 tygodnie od ostatniego spotkania to jest sporo czasu, bo 2 tygodnie w życiu drużyny to jest dużo. Myślę, że Śląsk miał swoje problemy. Myślę, że na pewno trener, jak i zawodnicy wyciągali wnioski i ja w tej chwili tam nie upatruję szansy jak gdyby W dyspozycji Śląska, tylko no, my skupiamy się na tym, żeby jak najlepiej zaprezentować się na boisku ze swojej strony.
W sobotę kluby zmierzą się po raz 14. Do tej pory GKS wygrywał 4 razy przy 6 zwycięstwach gości najbliższego spotkania. 3 razy obydwie ekipy podzieliły się punktami. Ostatnie spotkanie rundy jesiennej zakończyło się we Wrocławiu wynikiem 2-1 dla gospodarzy. Wszystkich kibiców zapraszamy w sobotę na Sportową 3.